Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam na czytanie tarota, ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wodników na grudzień 2020 roku. Kochani, chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście, za Waszą obecność na kanale, za subskrypcje, lajki, wspaniałe komentarze. Wysyłam do Was serducho. Kochani, zapraszam na czytania indywidualne. Jeżeli ktoś potrzebuje, piszcie do mnie na tarotesme@o2.pl. Mam do zaproponowania dla Was sesję tarota, sesję oczyszczania karmicznego i zabiegi reiki. Jeśli ktoś potrzebuje, piszcie. Kochani, przygotowałam dwie talie Mermaid Tarot, którego będę robiła główne czytanie dla Was, drogie wodniki, i The Light Seers Tarot. Z tej talii będziemy ciągnąć radę na ten miesiąc. Ok. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwały to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. Co dla wodników? Co dla wodników? Wodniki słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe. Co dla Was, drogie wodniki, na grudzień 2020 roku? Co dla wodników? Grudzień 2020 roku. Główna energia tego miesiąca dla wodników to czwórka denarów. Co odchodzi? Rycerz mieczy. Co przychodzi? Dwójka denarów. Co będzie pomagać? Karta wisielca. Co może przeszkadzać? Rycerz kielichów. Wpływy zewnętrzne. Paź mieczy. Wpływy ukryte. Król kielichów.
Oczekiwania lub obawy, trójka kielichów i rezultat albo rada, król buław. Z przełożenia karta głupca. Drogie wodniki, może tak być, że ten rok, końcówka tego roku, grudzień, jest dla Was jakimś takim miesiącem przejściowym, miesiącem granicznym. Mamy kartę głupca z przełożenia, więc myślę, albo już weszliście na nową drogę, czy to zawodowo, czy w prywatnych sprawach osobistych. Może wygląda na to, że albo już o tym myślicie, albo na taką drogę wchodzicie. Może też tak być, że zaczynają Was pociągać zupełnie nowe rzeczy. Tu karta głupca jest to takie wyruszenie właśnie w drogę, ale też z takim zaufaniem do życia, zostawienie za sobą czegoś, co było, i takie przygotowywanie już do drogi. Kiedyś była taka piosenka, bądź gotowy dziś do drogi. Może to jest właśnie dla Was piosenka na ten miesiąc, żeby przyjrzeć się swojemu życiu i zobaczyć, jakie nowe kierunki możecie wytyczyć przed sobą, na co jesteście gotowi. Ale na razie mamy tutaj jako główną energię tego miesiąca czwórkę denarów. Czwórka denarów wskazuje na zbieranie sił, na ograniczenie się, ograniczenie swojej aktywności. Czwórka denarów też jest to karta, która czasami mówi też o tym, żeby skupić się, żeby swoje zasoby trzymać bez takiego większego, bez takiej większej otwartości, czyli powiedzmy nie wydawać pieniędzy, ograniczyć się też być może trochę towarzysko, zająć się tym, co jest najważniejsze dla siebie, dla swojego ciała, dla swojego zdrowia, dla swoich najbliższych też. No ta karta niestety, ale w lockdownie po prostu bardzo często wychodzi. Jesteśmy w pewnym sensie troszeczkę ograniczeni i zewnętrznie, więc może to też mieć wpływ na to, że gdzieś wielu wodników skupi się po prostu na tym, co jest najbardziej istotne dla nich na ten moment. Czasami to jest taka karta, gdzie No, można powiedzieć, ktoś jest taki bardzo asertywny. Myśli o tym, co dla niego byłoby dobrze. I to jest taki miesiąc właśnie prawdopodobnie dla Was, żebyście też Wy popatrzyli, co jest dla Was dobre tak naprawdę. Jakie relacje są dla Was dobre. W jaki sposób żyjecie, czy sposób, w jaki żyjecie, jest dla Was dobry. To też może być dla niektórych z Was po prostu takie trochę unieruchomienie pewnych spraw, po to, żeby przemyśleć, po to, żeby wyłonił się ten nowy kierunek, o którym mówi karta głupca. Czasami trzeba dać sobie czas na to, właśnie, żeby to wszystko przemyśleć. I ten miesiąc taki może być. W przeszłości pokazuje się karta rycerza mieczy. No, rycerz mieczy to jest wasz rycerz, drogie wodniki. Ale skoro ta karta pokazuje się w przeszłości, oznacza, że już takie wojowanie z życiem, wojowanie z sytuacjami, takie działania takie zero-jedynkowe, brawurowe odchodzą do przeszłości i u Was tutaj bardziej się pojawia taka sytuacja, gdzie jednak zwrócenie się do siebie, do wnętrza, mniejsza ekspansja na zewnątrz będzie w tym miesiącu bardziej po prostu korzystna. Dwójka denarów może wskazywać na szukanie innych rozwiązań, takich dodatkowych rozwiązań, być może zawodowo też będziecie szukać czegoś jeszcze tak jakby dodatkowego, może dodatkowej pracy, dodatkowego źródła zarobku, ale też dwójka denarów wskazuje na taką potrzebę osiągnięcia równowagi, tak żeby, bo może to być związane właśnie z poprzednimi miesiącami, gdzie za bardzo tutaj za dużo się działo i może też dużo tej energii straciliście, więc takie szukanie tego złotego środka też może być bardzo korzystne. Też tutaj ta karta bardzo często wskazuje na takie chęć zobaczenia siebie i pokazania siebie innym jako osoby, która naprawdę sobie zawsze potrafi poradzić. I to też może być istotne. Ja tą kartę tutaj w tej talii bardzo, bardzo, bardzo lubię. Tutaj ten zajączek jest taki sprytny, taki wspaniały. Dość, że żongluje tymi denarami, to jeszcze stoi na tej rybce, która wyskakuje. No, wszyscy go podziwiają. Więc To jest czas, w którym właśnie taki wasz wizerunek powinien się wyłonić i też wy zobaczycie siebie jako tego mistrza właśnie, który naprawdę potrafi świetnie sobie poradzić ze wszystkim. I też potrafi wybrać, dokonać wyboru, bo to jest jednak dwójka. Dwójka to jest też dokonanie tego, umiejętne dokonanie wyboru, w jakim kierunku iść dalej, prawda? Co tutaj może być pomocne? Mamy kartę wisielca. Karta wisielca mówi, radzi, żeby spojrzeć na sprawy z innej perspektywy, ale też, żeby dać sobie czas. Żeby dać czas, żeby pewne decyzje wewnątrz was po prostu dojrzały, dorosły, żeby miały szansę się po prostu narodzić, prawda? Żeby nie było to wymuszone przez cokolwiek, ale w naturalny sposób się pojawiło. I ważne jest, żeby dać sobie właśnie ten czas. Więc ten miesiąc dla was, ta końcówka roku, no to jest też taki trudny czas, bo to ten miesiąc jest przed waszymi urodzinami, bo już w końcówce stycznia, już ten styczeń, znaczy grudzień, styczeń, to jest ten czas przed waszymi urodzinami. I zazwyczaj są to trudniejsze miesiące. Zazwyczaj jest to taki czas, gdzie wiele rzeczy się jeszcze szykuje. Tutaj sama ta pozycja wisielca, czasami w niektórych taliach na karcie wisielca jest pokazany płód, który jest główką w dół właśnie, że już taki gotowy do narodzin. Więc też wy sobie dajcie ten czas na to, żeby ten nowy początek, prawda, karta głupca, czyli ten nowy ruch, który się pojawi w następnych miesiącach, żeby on był jak najbardziej zgodny z wami, żeby był taki pełny. Więc dajcie sobie na to czas i przestrzeń. Co może być, co może przeszkadzać? No tutaj mamy rycerza kielichów, to są namiętności wszelkiego rodzaju, to są relacje, to są sprawy uczuciowe. W tej talii też czasami pokazuje mi się ten rycerz kielichów jako zamiłowanie do sztuki, zamiłowanie do... Co jest ciekawe, zobaczcie, tutaj on wygląda tak, jakby oglądał coś w ekranie. Czyli przesiadywanie przed telewizorem, prawda? Skupienie się na emocjach, ale nie swoich akurat, bo to jest w negatywie. Czyli podglądanie świata przez ten srebrny ekran.
No, emocje, szukanie emocji na zasadzie lustra. Może to być po prostu kwestia takiego patrzenia trochę tak jakby w takim krzywym zwierciadle, zbytniego wkręcania się w sprawy emocjonalne. Zwróćcie na to uwagę, bo to może was po prostu pozbawiać energii niepotrzebnie. I nie do końca może to być po prostu korzystne dla was. Zwróćcie na to uwagę. Ok. Wpływy zewnętrzne. Wpływy zewnętrzne. I tutaj mamy, zaraz momencik, bo mi tutaj lata jakaś muszka owocówka. Skąd ona się wzięła? Idź, koleżanko, sobie gdzieś, bo mi tutaj przeszkadzasz. <laughs> Ok. Wpływy zewnętrzne. Jest paź mieczy. Paź mieczy. Paź mieczy tutaj może wskazywać na osobę w waszym otoczeniu, która no, czasami paź mieczy może być taki żywiołowy, ale w sensie, że na przykład dużo gada, dużo ciągle zadaje jakieś pytania. To może być wasze dziecko na przykład lub ktoś młody, znajomy, ale też paź mieczy może wskazywać po prostu na różnego rodzaju zaczepki, różnego rodzaju jakieś takie słowne przytyki. Czasami też paź mieczy wskazuje na jakieś ploteczki, więc też na to uważajcie, czy wam to jest potrzebne po prostu. Czy tego typu kontakty są wam potrzebne. Z drugiej strony, jeżeli to jest oczywiście ktoś bliski, to trzeba umiejętnie do takiej osoby podejść. No tutaj oczywiście to jest czytanie ogólne, więc pewnie nie u każdego to może się pokazać, ale też zwróćcie na to uwagę, jak reagujecie właśnie na wszelkiego rodzaju jakieś takie, no, takie machanie szabelką, bo to jest właśnie takie, to mogą być różnego rodzaju takie uszczypliwości. Chociaż nie zawsze, bo też oczywiście paź mieczy może wskazywać na kogoś z zewnątrz, kto was zainspiruje do czegoś, do jakiejś wiedzy, do jakiejś nauki. Więc też to jest, często pokazuje się ktoś, kto zaczyna tą naukę dopiero, kto jest taki zafascynowany czymś i też was może zarazić jak najbardziej taką wiedzą, jak może zainspirować do jakiegoś, do zgłębiania jakiejś wiedzy. Więc też pod tym kątem można by na to popatrzeć.
Król kielichów pokazuje się w waszych ukrytych wpływach. No, ciekawa rzecz. To jest karta, która mówi o jakimś waszym wewnętrznej, o takiej waszej wewnętrznej potrzebie realizacji uczuciowej, więc być może dla niektórych z was cała ta sytuacja, która się tutaj dzieje, może dotyczyć właśnie albo relacji uczuciowej z kimś konkretnym, albo też waszego zrozumienia w tym wszystkim, waszych prawdziwych potrzeb, jeśli chodzi o uczucia. No i też można by powiedzieć coś w rodzaju takiej aktualizacji czego, znaczy jak powinien na przykład wyglądać mój partner, albo co mogę zrobić, żeby poprawić moją relację z partnerem, partnerką, prawda? I też uświadomienie sobie, na ile jestem sama dojrzała, dojrzały, jeśli chodzi o uczucia. Albo czy mogę być wsparciem dla kogoś, albo czy mój partner jest dla mnie wystarczającym wsparciem, taką opoką, prawda? Bo jednak król kielichów jest to taka opoka, jest to ktoś, kto jest dla nas jak ojciec, prawda? Jest pomocny. I też, czy my dajemy takie wsparcie swoim najbliższym, prawda? Czy to w sprawach takich uczuciowych, typowo w relacjach, czy na przykład zawodowo, bo czasami król kielichów też oznacza szefa, więc pod tym kątem też, czy wy jesteście odpowiednią osobą dla innych, czy dajecie takie wsparcie, albo czy wasz szef jest taki. Więc też na to warto zwrócić uwagę i wyciągnąć z tego wnioski. Tutaj to jest taki miesiąc na przemyślenia, miesiąc na ugruntowanie siebie, na takie nowe wejście na nową planszę tak naprawdę. Z nowymi wnioskami i z nowym ja, prawda? Trójka kielichów pokazuje się na pozycji, na pozycji waszych oczekiwań lub obaw. No, w oczekiwaniach można by powiedzieć w trójce kielichów, że możecie myśleć o tym, że w końcu będzie co świętować, że w końcu to wasze życie nabierze rumieńców i będziecie mogli więcej korzystać z tego życia w taki radosny sposób. Jeśli chodzi o obawy, no, mogłabym tutaj powiedzieć w ten sposób, że waszymi obawami w tym miesiącu może być to, że albo wy będziecie podchodzić do życia zbyt lekko, albo że wasz partner ma zbyt lekkie podejście do życia i tutaj być może trzeba będzie te rzeczy skorygować albo pomóc jemu to skorygować, prawda? Partnerowi albo partnerce oczywiście. Więc pod tym kątem tutaj mogłabym na to popatrzeć.
W rezultacie, rezultat albo rada. Jako rada król buław mówi działaj. W momencie, gdy już tak jakby odemknie się ta bramka, gdy już będzie można działać, gdy już będzie można podejmować decyzje, to wtedy trzeba być naprawdę gotowym i z pełną gotowością ruszyć w tą nową drogę. W momencie, gdy już to będzie możliwe. A jeśli chodzi o rezultat, jeżeli by tę kartę traktować jako rezultat, to król buław może oznaczać osobę, która w twoim życiu odegra ważną, dynamiczną rolę w tym miesiącu. Może to być ktoś, kto będzie dla was o tyle pomocny i inspirujący. Myślę, że to jest osoba, no król buław oczywiście, czyli baran, lew, strzelec, osoba z trygonu ognistego lub ktoś, kto ma intensywne jakieś planety, znaczy no mocne planety, ascendent albo księżyc w tym znaku. Osoba, która wie, czego chce, osoba dynamiczna, osoba taka właśnie inspirująca, ktoś, kto, to może być, no król buław to jest czytanie ogólne, więc to nie musi być koniecznie mężczyzna, to może być również kobieta, ale ktoś, kto potrafi tak właśnie tą iskrę życia wydobyć i ktoś, kto jest taki właśnie, kto przyjdzie i potrafi, nie wiem, jak za dużo siedzisz w domu, to cię wyciągnie z domu. Jak na przykład zbytnio się zasiedzisz gdzieś, to też potrafi zawołać do ciebie z daleka i właśnie w taki inspirujący sposób ściągnąć cię, wprowadzić trochę tej równowagi. Myślę, że w kolejny miesiąc będziecie wchodzić albo już być może w nową relację, albo sami będziecie, no to też może być tak, że ten król buław tutaj może wskazywać na to, że przejmiecie inicjatywę w swoim życiu. Że będziecie po prostu potrzebowali tutaj zregenerować się, odpocząć, ale już w kolejny miesiąc będziecie wchodzić już z tą większą energią. Oczywiście dla niektórych z Was to może być też konkretna osoba. Ja bym tutaj do tego dołożyła kartę. W jakim sensie ten król buław tutaj się pojawia, bo jest to zdecydowanie zupełnie ożywcza energia po całym tym miesiącu takim właśnie takiego zawieszenia, takiego trochę siedzenia, zbierania sił i wykluwania się tak jakby. Ta energia tutaj jest tak jakby się coś wykluwało wręcz. No więc dlaczego ten król buław tutaj się pokazuje w rezultacie? W jakim sensie on się tutaj pokazuje? Zobaczmy.
Co przy tym królu jest? Jaka energia? Dziesiątka kielichów. Czyli to może być rzeczywiście albo nowy związek, albo ktoś, kto nareszcie mocno stanie na nogach i stanie na wysokości zadania i da wam to spełnienie. No, bardzo tutaj to jest coś takiego, że człowiek czekał, czekał, ale ma w końcu, a i się doczekał. Ale to się wszystko, kochani, może wydziać, tak jakby, jeśli by tutaj miało chodzić o konkretną osobę, to się może wydziać tak jakby bez waszej tutaj, że poza waszą jurysdykcją, tak bym to powiedziała. Więc jeżeli tu może chodzić o partnera, z którym na przykład mogła tutaj być jakaś separacja w ostatnim miesiącu, to tutaj ten król buław może wskazywać na jego ponowną aktywność, takie zdeklarowanie się i że ktoś przychodzi z konkretnym planem, jak tutaj wam to szczęście dać, prawda? Więc to pod tym kątem można by być. Oczywiście to może być też, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to też tutaj może być czyjaś gotowość do współpracy, jak najbardziej. Zobaczymy jeszcze tutaj dodatkową radę od The Light Seers Tarot dla Was. No, myślę, że niektórzy z Was może po prostu celowo się gdzieś tam odsuną w tym miesiącu lub już się odsunęli od aktywności, może właśnie po to, żeby te energie same do Was wróciły w pełnej gotowości świadomie. No, czasami trzeba zrobić taki krok do tyłu po to, żeby kogoś zainspirować i też, żeby zrozumiał, czego tak naprawdę chce w życiu. Jaka rada jest dla wodników na grudzień 2020 roku? Kapłanka. No, spójrz do siebie. To jest karta też medytacji, karta wewnętrznego spokoju, karta poznawania tego, co ukryte, wyczulenia swojej intuicji, swojego trzeciego oka. Tutaj w tej talii jest to pięknie pokazane. Ona ma zamknięte oczy, ale patrzy, prawda? Te źrenice są tutaj widoczne pod zamkniętymi powiekami, więc takie spojrzenie wewnątrz siebie.
Poczuj, drogi wodniku, te wymiary, których na co dzień być może, w które nie zaglądasz, a masz je w sobie. Ten czas takiego właśnie nowego spojrzenia, spojrzenia z innej strony na swoje życie może być dla Was, drogie wodniki, bardzo, bardzo korzystny. No. Wykluwa się nowa Wasza energia, którą będziecie wchodzić już w nowy rok. Bardzo ożywcza i ona może dać Wam dużo spełnienia. Dużo spełnienia i nie brońcie się przed tym. Jeżeli trzeba się zatrzymać, jeżeli trzeba właśnie coś przemedytować, przekontemplować, nie brońcie się przed tym. Pozwólcie sobie na to, bo w karcie przyszłości wygląda na to, że wychodzicie na swoje, znowu, jak to się mówi, wskakujecie na konia, prawda? I w karcie rezultatu rady też tutaj są aktywne, pozytywne, spełniające marzenia karty, więc wszystko to idzie ku waszemu najwyższemu dobru. Okej, drogie wodniki, wszystkiego, wszystkiego dobrego dla Was na grudzień. Trzymajcie się ciepło, niech to będzie wspaniały, udany dla Was miesiąc. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!